Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Wielki Bu, witaj.
Siemanko, dzień dobry.
Pierwsze pytanie, jak skomentujesz walkę, nie wiem, czy tak to można nazwać, walkę między Gawronem a Piotrem Kałuskim?
Gawronem i Kałuskim. Kurde, no nie skomentuję, no. Co, nie za bardzo wiem, kto to jest Gawron, więc ciężko.
Były ochroniarz rodziny Murańskich.
No jest. <laughs> To nie, no nie skomentuję. Odrobię lekcję, to powiem ci coś więcej, no. Więc...
Ale nie chodzi mi o samo to, że się poddymili.
Że się? Że nie wiem, ja też muszę, kurde, słyszałem, że byłem wątkiem nawet w tym poddymianiu i jeden i drugi nie chciał się bić, ale ja też muszę odrobić lekcję, bo z kimś rozmawiałem i dopiero usłyszałem, wiesz, przy którymś wyciągniętym, wiesz, ja też tu pracuję, nie za bardzo nawet powinienem interweniować w tym, ale no zrobiliśmy szybki kompromis, że wiesz, no na tyle, co udało mi się podejść do mikrofonu, to postarałem się wyspowiadać Kałuskiego z tego potencjalnego zapału do tej walki.
Nie widziałeś.
Jak było widać, wcześniej mówię, pasował federacja, umowa, coś, teraz musi spytać mamy, czy kogoś tam, czy może się bić, więc jak widzimy, no jest jednak osrańcem i wiesz, niepotrzebnie tylko zgrywa takiego, kurde, kozaka, bo no jest osrańcem, nie? Niech zgrywa sobie tutaj, kurde, wiesz, internetowy gang z Ferrarim, a nie tu próbuje udawać jakiegoś normalnego chłopaka, nie?
Widziałem przed chwilą, <laughs> tak, widziałem przed chwilą Instastory Denisa Załęckiego i napisał, że, bo ktoś zadał pytanie właśnie o ciebie, o twoją walkę z nim i napisał, że dojdzie do niej w połowie przyszłego roku.
W pierwszej połowie przyszłego roku, no. Rozmawiamy, no kurde, rozmawiamy bardzo długo, ale już to doprecyzowaliśmy tak, że początek przyszłego roku w końcu to zrealizujemy, więc Denis leczy nogę, zaczynamy przyszły rok i dość krwawo go zaczniemy, nie?
Okej. To będzie MMA?
Nie, no wiesz, od samego początku umawiamy się na jakąś tam około bokserską formę, więc u Boxdela też rzucił hasło, wiesz, żebyśmy skracali metraż, mi też to pasuje. Czy będziemy się gdzieś bić na gołe pięści, czy na parterówki, czy duże, bez różnicy. No wiesz, mamy dużo czasu jeszcze, żeby doprecyzować to
A ty jak byś chciał się najbardziej z nim bić? Chodzi mi właśnie o rękawice, o klatki, o formułę. Dla ciebie najbardziej optymalna forma.
jak najszybciej, po prostu jak najszybciej. A tak, to dla mnie naprawdę nie ma różnicy, nie? Więc Więc no najbardziej kuszące byłyby te jednak gołe, gołe pięści, bo chciałbym ci, Denis, utrzeć nos, bo mówisz, że cię nikt nie znokautował, to będę twoim pierwszym. <laughs>
Bo Denis chyba jest właśnie zwolennikiem gołych pięści. Nie, czy piąstkówek? Piąstkówek najbardziej chyba.
Nie wiem, no ja na początku chyba z Alanem też mówił, że chce gołe pięści. Nie wiem, nie śledzę tego tak do końca, nie? Gdzieś chyba będziemy faktycznie ucinać wielkość tej rękawicy, żeby to było krwawe show. A jak będzie, no to czas pokaże, nie? Wszystko w rękach Denisa. No ja, wiesz, no ja stawiam tylko, żeby to było jak najszybciej, ale też nie na tyle, żeby nie musiał tego robić, wiesz, w kontuzji, nie? Więc niech go wygoi nogę i robimy, nie?
Jakieś rzymskie klatki, budki telefoniczne są w grze?
<laughs> Rzymskie tak, budka chyba nie, bo w budce to ja się sam ledwo poruszam, więc nie wiem, czy by to ktoś domknął i było chyba zbyt intymnie, nie? Ale klatki rzymskie, czy inne rumuńskie, czy jak to ktoś to kiedyś przekręcał, jasne, nie? Zmniejszamy metraż i bijmy się noga w nogę, nie?
Okay, powracając do tematu, który się przewija od jakiegoś czasu, czyli zakazu trenowania dla Jacka Murańskiego w Gdańsku. Jego były trener Robert Maruszczak Maruszak, przepraszam bardzo, podczas ostatniej gali w Wotore troszeczkę napomknął na ten temat.
Maruszak.
Czy ty możesz powiedzieć coś więcej?
Napomknął, miałeś przyjść się dowiedzieć, kurczę, a nie dojechałeś, no ale będzie jeszcze okazja. No co mam więcej powiedzieć? No widać było, że Roberta gdzieś to <laughs> nawet emocjonalnie chyba dotyka i tak jak się śmiałem, że nie <laughs> ciężko wystawić zakaz wjazdu do Gdańska, to myślę, że Robert będzie wystawił, znaczy może nie wjazd do Gdańska, ale myślę, że lojalnościowo żaden trener nie podejmie się takiej współpracy z taką kreaturą, no bo kurczę, no nie jest to też do końca w tym przypadku moja sprawa, żebym to wywlekał, przynajmniej to, czemu nie trenuje i nie będzie trenował. No ja mam z nim jakiś tam mniejszy może, kurde, personalny zgrzyt i wiesz, no nie będę tu, kurde, go cały czas pstrykał w nosek, bo jak wypowie się tak jak, kurde, o Popku na mój temat, no to ja tego nie będę też, że tak powiem, olewał, więc nie ma co kusić losu ani prowokować tego kogoś, żeby nie było trzeba faktycznie tego krwawo wyjaśniać, nie? Więc tyle, no. W Gdańsku trenować nie będzie. Myślę, że Robert dopilnuje tego i tyle, no.
A Robert w końcu powiedział konkretnie o co chodzi, bo widziałem tam urywek jednego wywiadu i powiedział, że na razie się nie chce do końca wypowiadać. Czy już powiedział, o co chodzi?
Nie wiem. Znaczy ja też nie, wiesz, no, Wotore dopiero się skończyło, ja też tego nie miałem czasu przestudiować.
Nie do końca wiem, ale chyba nie. Miał powiedzieć, chyba nikt nie przyszedł, nie zrobił tego wywiadu, czy gdzieś to się minęło. Na razie tylko potwierdził to, że nie ma takiej możliwości.
Bo ja ostatnio pytałem, czy to jest zakaz trenowania tylko u was, czy to jest zakaz w całym Gdańsku. Ty powiedziałeś, że tylko u was, ale teraz ten zakaz się rozszerzył.
Znaczy wiesz, no kurde, Gdańsk nie jest jakimś potężnie wielkim miastem, wiesz, wszyscy się znamy i z samej takiej kultury, no jak ktoś nawywijał, kurde, w jednym miejscu, to nie będzie mile widziany w innym, nie? Więc no nie wiem, no w Gdańsku raczej wsparcia nie dostanie, nie? A jak dostanie, no to bez sensu, żeby ktoś prowokował takie kłótnie, nie?
Okej, czyli nie wypowiesz się na ten temat, o co tam konkretnie chodziło, bo cały czas ten powód jest niewyjaśniony.
Nie, no niewyjaśniony, no więc nie wypowiem się, no bo nie, chyba nie jestem do tego, że tak powiem, upoważniony i uprawniony, więc myślę, że Robert też nie chciałby takiego, kurde, wiadra pomyj wyciągać, nie? Poza tym,
A to jest coś takiego mega grubego?
kurde, no zależy co dla kogo, nie? No nie jest to kultura, dla mnie to <laughs> ciężko grube rzeczy, no to, nie wiem, nie drążmy tematu, nie?
Dla ciebie.
Jest, kurde, jak jest, jak wiesz, sprawa między nimi. Jak się wiadro będzie trochę kołysało i tego szamba będzie się faktycznie ulewało, to myślę, że to bardziej wypłynie. A jest jak jest, nie? Niech nie przychodzi i tyle, nie?
Niech sprawa się zakończy, tak? Najlepiej.
No, niech umiera śmiercią naturalną, a czy tam się, jak to się między nimi jeszcze potoczy, to czas pokaże, nie?
Okej, to wracając jeszcze do twojej walki z Denisem. Jaki macie limit wagowy? Już ustalony, czy to są jeszcze rozmowy, które będą trwały?
Nie no, jak limit wagowy? Ja się, kurde, nie zmieszczę w żaden limit, nie? Ja bym musiał sobie nogi poucinać, żeby się zmieścić w limit. A nie no, nie, z tobą myślałem, że z tobą nad tym rozmawiałem. Ja, wiesz, mam 130 kilo, Denis też ma chyba dobrze ponad 100 i z tego co wiem, planuje tyć w mięsień, więc ja troszkę też zjadę i trochę zatrzemy tą różnicę, no ale no ja nie jestem w stanie się zmieścić w jakieś limity, wiesz, jak kończyłem gimnazjum 108 kilo, to <laughs> przepraszam bardzo, ale kurde, no nie utnę sobie nóg na potrzeby walki, nie?
Bo lubisz zjeść.
<laughs> Lubię zjeść, no kurde, kocham zjeść, ale jakbym nie trzymał michy, no nie ma takiej możliwości, nie?
To by wystrzeliło jeszcze bardziej.
No nie, no ja naturalnie, kurde, mam, wiesz, nie wiem, bo waga na siłowni jest do 160, nie?
A ile najwięcej ważyłeś w życiu? A było 160 już?
<laughs> 160 zamknąłem, no. <laughs>
Jesteś drogi w utrzymaniu. Jeśli chodzi o jedzenie.
Tak, no zdecydowanie, no dlatego wszystkie współprace cateringowe mogę wziąć 3.
Lepiej ubrać niż wyżywić.
<laughs>
Właśnie mówię, że żeby trzy ci musieli posiłki podsyłać.
No, więc jak ktoś chce karmić, to się polecam. <laughs> Ale nie jest to tanio, nie? W restauracji no też, kurde, no lepiej płacić leasing, kurde, niż rachunki. <laughs>
Taki długi jest potem rachunek?
No, długi, no, treściwy, no.
Taśma. Dobra, no to miłym akcentem smacznym zakończmy.
<laughs> Dziękuję. Ty dziś ty stawiasz. <laughs>
Mnie nie stać mnie na taki rachunek.